Zdarza się, że płaskoziemcy pokazują memy jak ten tutaj i mówią, jak bardzo wielkość tych kontynentów nie ma sensu na tych obrazkach, a ja Wam zademonstruję, dlaczego ma. Demonstracja za pomocą globusu i aparatu. Teraz, jak widać, są bardzo blisko siebie. I zrobimy pierwsze zdjęcie. Zrobiło? Nie zrobiło. Musimy aparat troszeczkę dalej przesunąć. O, dobrze, teraz zrobiło. No to cofamy aparat jeszcze dalej. Gdzieś tutaj. O, robimy zoom, żeby zajmował tyle samo miejsca ten globus, co wcześniej. Robimy drugie zdjęcie. Wchodzimy w zdjęcia, żeby zobaczyć. Są tylko dwa, jak widać. I zobaczmy, jaka jest różnica. Jeszcze Wam przybliżę. Widzicie różnicę w kontynentach? Wiem, może trochę to rozmazane. O, tak jest lepiej. Patrzcie, wystarczyło, że aparat znajduje się dalej i już mamy taką różnicę. I z tego to właśnie wynika.